Elo.
Elo, no zrobię Young Charma i się wyjebie pewnie, no.
No, Luki, masz jakieś pewniaki na dzisiaj, bo tragedia się odbywa ostatnio.
Jaka?
No, przejechałem trzy koła. Tak, najdę expić chyba dzisiaj te książki. Potrzebuję, kurwa, kowadło i Dragon Ball co zrobić.
Przecież się tu... U, ja pierdolę, bije.
To są wszystkie, które muszę nałożyć.
Chociaż jebnąć.
Są tak połowę enchantu na broń, ale kurwa ci powiem, to enchantowanie przejebane jest. To łącznie pewnie z dwadzieścia godzin trzeba siedzieć przy enchancie.
Ja pierdolę.
Żeby zrobić brońkę i zbroję. Gdzie mnie jeszcze nie było. O kurwa, co jest? Ty, tak szybko? A, to wino.
Stąd kurwyś.
Niby to jest maskę, kurwa, nie wiem. To też niby jest dwadzieścia godzin robienia.
Jak ja mam tam wyjście w
Nie. Kurwa. O kurwa, to prawie zabiło.
Shiny... O, skinek.
O, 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 tutaj lepiej expić. O kurwa, blighto, ty, blightowy. A, w sumie on chyba zawsze jest blightowy, nie? Wszystkie jeszcze łuk muszę zrobić.
A to jest enchant.
A nie, kurwa, jak będę dobrą broń, to potrzebuję łuk.
Nie wiem.
Tak, wracam, wszystko zgotowane. Dobra, kurwa, nakarmię krokodyla tym, co dostałem z tego, z Dunga. Wiem, że mamy, mam chujowe zbroje, no. Mam cztery trzy, cztery trzy, cztery bez tego, bez trzy, cztery trzy. Ja pierdolę, kurwa, otwieram E Q, mi się otwiera po pięciu minutach. A, skaczę też po pięciu minutach. Muszę tym krokodyle zajebać. A idę, tak, te krokodyle wyjebane mam.
To jest...
Dostaną? Dobra, to może...
Ja to
O! Nie lagujesz chyba. Mam serio przez krokodyle?
w samym dole.
Nie, no już nie laguje. Krokodyle lagowały. Popularny boss, no właśnie dzisiaj będzie pierwszy. Pyk, pyk, kombo trójka. No i kurwa i trzeba szmata. A, czy, a, to potrzebuję, ty, zajebiście. To będę miał, to będę miał, to mam, to mam chyba. To będę trochę gorsze, to tego nie mam. Adepta muszę znaleźć. To, to mam, to chyba mam, to chyba mam, to chyba mam.
Już mnie, kurwa.
To chyba mam, to chyba mam, to chyba mam. To mam. Ty, to już kurwa wszystko prawie. Dobra, karmienie krokodyli. O kurwa!
Metr trzydzieści? Dobra, robię broń. Wiesz, jak ty się z tym wybierasz, to jest koniec gry.
No. Ja się tak kursowany nakładam na to, więc jak się wyjebie, to ona znika ta broń. Dobra, czas karmienia. O, kurwa, rzucił. X czwórka. Tego nie potrzebuję. Dobra, to teraz tak. Dajmy tego screena do Painta. I po kolei.
I to ja chyba gram tym, kurwa.
Aż Destroyer cztery. No piątka powinna być, ale chuj. Czwórka da radę.
A.
Tylko teraz jak to zenchantować, jak to ulepszyć? Kurwa, będę endgame'ową broń. Czyli tak, już mam, zajebałem te enchanty, trochę odjebałem, ale chuj. I teraz łączę te dwie książki. Kolejnością, a, czyli... Najpierw dam tą droższą, Supreme Sharp na pewno jest droższy od runy. Droższe, tańsze.
Pyk. dwa, cztery, osiem. Czyli teraz łączę jeszcze dwie kolejne. Bo już dwie, dwie mam. To teraz cztery enchanty się nakłada. I teraz kolejne. I teraz subject P E. Łączę z potentialsa. Teraz potentialsami, czy ja masz te potentialsy na razie? Chyba dam teraz, no co za różnica. Jak to po prostu zmniejsza ilość tego potrzebnego expa. Na koniec. Dobra. Bo teraz to aż Destroyer wtedy wchodzi. Nie, tak. Wchodzi Destroyer za to. I teraz łączę czwórkę. dwadzieścia leveli. I są wszystkie, tak? Enchanty. I teraz łączę tak, tutaj już tą książkę. czterdzieści osiem leveli. Co zjebałem? Nie no dobrze jest chyba. A co, jak coś od to co? To będzie za drogę? Dobra, tak, klikam to. I to z tym. Kurwa, ale enchantów. Ja pierdolę, będzie drogie w chuj. I potem jeszcze to osobno muszę nałożyć. Albo... Kurwa, bo na książkę od razu. To z tym. pięćdziesiąt trzy levele, bez tragedii. Co, i tyle? I gotowa, kurwa, N G moja broń. I właśnie, jeszcze kursik. trzydzieści pięć leveli. Chcę tego kursa na pewno? Jak się wyjebę na bossie, jest szansa odzyskać temy, czy nie? Bo jest szansa, że się wyjebę. A Grey Scrollem nie wrócę? A, przypada. No to chuj, to nałożę to chyba. No co za różnica, jak się wyjebę, to tak koniec i tak, z itemami. I teraz zbrojkę jeszcze ulepszę, co? A wezmę swoją broń, kurwa, na testa.
Sej.
Jak się z tym wydupcę teraz, zobaczymy, to będzie pewnie szantować, kurwa, każdego moba teraz. Idę to wytestować. Ty, tu jest. Tak się teraz wyjebę w Battle Towerze, kurwa, z najlepszą bronią, bo mnie coś, kurwa, zbuguje. To już mi oddawał Sajduk. O kurwa, co to jest?
A tepły mnie.
Co jest za mur? Co to jest za kur-, za ten... Za lokacja? Dobra, test hit. Uwaga! Na krewecie. No i mi zlagowało chyba. Nawet nie widziałem, ile dostał. Tak go zmiotło. A owca? On... No nie widać, kurwa, nie widać ile.
Jak on one shota?
Nie mogę tego niszczyć nic tu. Pa. O, co to? Book of Legendary Loot. Take a sip and thou shall be revealed a riddle of luck and loot. The path to legendary loot lay before you. Ty, kurwa, co znalazłem?
Nie wiem, brzmi jak O P gówno.
The path to legendary loot. Dobra, wchodzę na półpłytkę jakąś, kurwa, do jakiejś specjalnej lokacji, której się nie da nic niszczyć. Lusterko sobie wyjmę do łapy. Ty, nie, co ty pierdolisz, kurwa?
Ja pierdolę.
Ty zbugowało się, side, układaj mi plecak, kurwa, z itemami. O, mam, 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 dobra, kurwa. Ja pi-. Daj koksa. Dobra, uwaga, wchodzę na to. A path to legendary loot. O, ty, dał mi Ancient Locka jakiegoś. To jakaś zagadka chyba. Ty, mamy questa jakiegoś.
To rób. Dla beki.
To... To tyle? To tyle. Ja nie rozumiem, kurwa, questa. Take a sip. Ale sip czego? Take a sip and thou shall be revealed.
Ostatni panel?
Co znaczy to? T H O U. Jak jakieś path? O, jest, jest, jest. Ty bez kitu. Ty boisz się to robić, kurwa. Nie wiem, czy to jakiś troll nie jest i mnie nie zabije zaraz. Dostałem potkę do wypicia. Curse break. Co robi curse break? To ściąga wszystkie kursy, które mam w eku. Dobra, uwaga, piję.
Goes of possession. Nie pomogło. The path to legendary loot lays before you. O! Broken armor. Co to, co to daje? Chociaż the path to legendary loot lays before you. Kurwa, zagadka jakieś na myślenie. O! Realms of... Nowa książka. Welcome to Decay Old World made with passion and love. To kurwa czternaście stron. Our Earth struck by a catastrophic event known as the Blight happened a few thousand years ago. Da, to jest fabuła.
<laughs> To nie jest.
Co, gdzie jest droga do legendary loota, kurwa? Dobra, taka jest zagadka na tym zegarku, nie rozumiem, o co chodzi. To jest albo kompas, albo... No tak to jest kompas, to to mi nic nie daje. Możliwe, że to jest strzałka na przykład to. Znaczy nie, bo są dwie.
Co to za blightowy?
Chyba, że to jest kompas do tych krain na przykład, które są tu pokazane. Że jak pójdę tam, to będzie to różowe, jak pójdę tam, to będzie to, jak pójdę tam, będzie to. Tam jest jakieś miasto niby. O, ty to nie jest Cierpień Smok? Pod, pod ziemią? To właśnie zobaczyłem przez ten przypadek. Na X-rayu. Czy ja zabiję na mele Cierpień Smoka? Gdzie on był dokładnie? O, tu chyba.
Jest jeszcze lepsza wersja tego kamienia?
Jest!
A.
Śpi! Kurwa, Gienek!
Jak się nazywa? Stone of Drea.
O kurwa, ty, on shota prawie dostaje. Ty, ja Cierpień Smoka na pięć hitów zabiłem tym nuszakiem. To, to tier cztery był. To nie, nie był tier pięć, nie będzie jaja.
E, siema, co robicie?
Idziemy na bossa zaraz.
Grałem w M C.
Robimy kurwa lana, Minecraft Hardcore?
Ale co, jaki skład?
Spoko.
My trójka i bagieta? Tak?
No jeszcze kurwa bym kogoś dogarnął piątego najlepiej.
To powiem ci, że to musi być upość jakiś, bo robimy tego lanę, to przyjdziemy za pierwszym razem.
Kurwa, znaczy upość, co znaczy upość?
Ktoś to nie gra w Minecrafta dużo, no.
Ktoś kto słaby, tak?
<laughs> Właśnie, co to znaczy, co znaczy upość, co znaczy upość jeszcze jeden?
Ktoś kto słabo ogarnia. To znaczy upość.
No, <laughs> no, no.
No, młody
<laughs>
No upość, definicja, czyli że nie grał dużo w Minecrafta i bagieta nie grał dużo w Minecrafta, więc jest uposiem.
to się wpierdolił bagno, nie? Nie, nie uda mi się namówić Mamona, żeby spędził z nami kurwa tydzień na lanie na przykład. No nie ma szans.
Nie, i z bagietą tym bardziej nie ma opcji. To jest kosa.
Z tym bardziej z bagietą.
Nie ma, nie ma opcji.
To są wrogowie jak Harry Potter i Voldemort.
Nie no, jakby inaczej, no mamon, Mamona na bagietę nie ma problemu, ale bagieta było, byłby kurwa ten.
Nie.
Co, mogła być to nawet i, i Chineczka, no nie?
No, czekajcie, ja się ten łączę tutaj na dwa teraz, tak?
W sumie ta, bez kitu, ona coś grała. Na pewno nie ogarnia.
Ja nie wiem, czy, ja, ja nie wiem, czy Chineczka jako, jako...
David... David ogarnia chyba Minecrafta, nie? Czy nie?
No David, no, a on nie grał z wami w tych... Nie, czekaj, kto grał? Nie, wy graliście i
Japczan bagi.
Nasze wagi, no.
Japczan i Bagi. David z wami nie grał. To ja nie wiem, jak David ogarnia Minecrafta.
Właśnie tak Kidos to pewnie ogarniesz, ale nie wiem, on jest nieprzewidywalny.
Znaczy, bo on grał kurwa w ten, w Chain Together i jakoś... Yy, był chyba uposiem trochę na początku, ale potem ogarnął, tak?
Ta.
No Chinka, Chinka robiła speedruny, ja widziałem, jak robiła speedruny, no i... No cię...
Kurde, mało byłby idealny.
Ale to...
No ja rozumiem, że Mamon byłby idealny, ale Mamon, no ja z nim, ja mogę zagadać, tak, ale no nie, no nie ma chuja, no Mamon się nie zgodzi po prostu, no. No jakby bądźmy realistami, no Mamon, Mamona ciężko wyciągnąć na jednego streama I R L, a to dopiero kurwa na tygodniowy pobyt na, na kurwa Minecraft LAN z jakimiś dodatkowymi atrakcjami i tak dalej, no.
A Bruce?
Bruce ma teraz przedłużanego, po przedłużanym jedzie do Szwecji, nie ma szans.
No tak, ale to styczeń, nie? Mówimy o styczniu.
Nie no co ty, gdzie, czemu styczeń?
Tak, ale przecież ten, nie wiem.
Kurwa, początek grudnia, po co masz kurwa z tym czekać?
Zawsze mi się ten...
Wątpię, żeby dojazd na tydzień by się urwał z chaty.
Nie ma szans do B D S-a.
Proszę, kurwa. Proszę.
Ale mógłbym go zapytać, no.
Jest, jest.
Dobra, no to ja kurwa bym to w najbliższe trzy dni po prostu ustalił i tyle.
Dobra.
Dobra, hello.
Hello.
Hello? Dobra, jeszcze.
Jest, kurwa, w końcu. Ty męczarni z tym gównem.
A jaki enchant szukałeś?
Vitality czwórkę. Czyli to można na piątkę dać. Na ty nie pierdol. Ja pierdol, na piątkę można dać, kurwa.
A to tego nie...
O ile to zwiększy mi serduszka? Między czwórką a piątką.
Nie z tych?
No ja to robię na książkach i na zbrojce złotej, bo to niby są lepsze od na enchanta. No i kurwa, tak już ile? Dwie godziny próbuję i zrobiłem czwórkę.
No dobra, ale na krokodylach mi chodzi.
A, no to może.
Nie mogą ci wyrzucić?
Idę właśnie je karmić, zobaczę. Chyba mogą.
Ale no to.
Proszę, Vitality, Vitality, krokodylku. Dajdę po dostawę.
O dziesięć leveli mi brakuje.
Nie, dam Vitality czwórkę. Ty, gdzie mam Vitality czwórkę, kurwa? Dałem to do skrzynki? Nie wiem, że go dokarmiłem tym. A nie, jest tu, dobra.
Moro. Teraz tak.
Osik, no będzie, będzie, no. A jeszcze burrito trzeba zrobić. I najpierw tak, Vitalitkę najpierw daję.
Tak?
Advanced Prota z Berserkiem.
Ej, dobra, teraz robię to. A, no dobra.
Dołącz się z... O kurwa, czterdzieści dwa levele?
No ja mam właśnie sto dwa, nie? Nie. <laughs>
Chyba że połączę wszystko na tą książkę. Spoko pomysł czy nie?
Dobra, tak. Ale to i tak daje teraz na broń.
O, i to nałożył na zbroję.
Czy nie? Dobra.
pięćdziesiąt jeden leveli, no i pojebało chyba, kurwa.
Kurwa. Co, czego mi tu brakuje?
Ty czemu tak, kurwa, w piekarniku gramy? Co to jest tak pomarańczowo? Tamten Vitality cztery, Advanced Plus cztery, Inner Berserk cztery, Unbreaking Mending. Ja pierdolę, to H P daje, ty. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć serduszek dodatkowych.
Kurwa, czemu dwadzieścia siedem?
Dobra, wszystko burrito. A nie, jeszcze to. Nie, no jest szansa, że przejdziemy to, no.
No i to nie mała. Co mi jebło? No to kurwa.
Cztery hity, bo kurwa, ten golem pada, golemus.
Trzeba tyle klikać w tym Minecrafcie.
To też te tower to chuj expa teraz dają.
No. Te wielkie dają w chuj.
O, o, to jest fajny. Cztery matemi.
No daj jeszcze jednego Battle Towerka, no.
Tej temie, nic nie potrzebujemy. Biorę tego expa i kurwa, idziemy tego bossa. Bo ja jestem ready. O, styknie, powrót.
Kurwa. No już się bardziej nie lepszy. Jedyne co biorę to burrito i potkę na zwiększone H P. I jazda na bossa.
Dobra, co potrzebuję na tego, żeby przyzwać tego World Bossa? Tak, potrzebuję lidera zajebać na ringa, znaczy na kij.
O kurwa, nie ma ja, ja tego nie zenchantuję, już widzę.
Ile?
sto czterdzieści sześć, kurwa.
<laughs> No ja pierdolę. Może ja wykieruję tą brońką, no. I po prostu masz przeżyć i bić się małe moby, jak będą jakieś wokół. Dobra, no potrzebujemy tylko tego serca, wszyscy resztę mamy. Czyli potrzeba dwóch czaszek. Dwóch czaszek czarnych potrzeba. Kurwa, najtrudniejsze możemy spróbować na przykład ostatniego bossa, no. Ale kurwa, już teraz wolę zrobić tego na easy i kolejnego, żeby chociaż to zobaczyć. Jak się mamy w***ać i to ma być koniec, to lepiej, żeby to na ostatnim było, a nie tutaj.
Musi być noc, czy co?
A czekaj, kurwa, chyba wiem, gdzie są mi dyskertony, tylko gdzie to było? Tutaj? O, wypadła jedna.
No mi jeszcze nie.
Jeszcze jednej potrzeba.
Ja kurwa, no.
O, dropa, dobra, mam. Wracaj do bazy.
Ja. Gdzieś ty go zrespił.
W stronę zamku. Kurwa, nie mam range'a.
A bier. Dobra.
Dobra, mini bossik.
Oj.
Dobra, ho.
<clears throat>
Bo tak. Tutaj blok. Dobra, gotowy?
Na co?
Na mini bossa.
A to robimy to na chacie?
No przed chatą. No to mini boss, to nie będzie ciężki chyba, nie?
No dawaj, no.
Jak mini. Tak kurwa, <laughs> powoli pada, ale... To się nazywało Demon... Co jest? Co za summon orby jakieś? Nie, to nie to. To to. Co to kurwa są summon orby? To zmienili tego. Zmienili crafting. Ja pierdolę, muszę coś znaleźć, jakiegoś brutal mercha merchanta. To jest brutal... Brutal Tower musimy najpierw zrobić.
Normalny ołtarz, bo to bossy late game. Ale w piekle czy tutaj?
Parasite Biome.
No to chyba trzeba troszeczkę podekspić, no.
<laughs> Widziałem się na Brutal Towerze raczej, no jak kurwa. Ty widziałeś takie coś? To ja wysyłam na tym generalu. Zobacz sobie fotę z tego wiki. A masz na tym.
No nie, nie widziałem tego nigdy.
To trzeba to znaleźć, no. Chuj, to rozdzielamy się, lecimy.
Ale to są moby, które się respią
To nie są taki zwykły po prostu ten?
w tych, tych, tych wieżach takich.
I to, kurwa, to nie jest w neterze. Ja takich rzeczy to nie widziałem, ni chuja.
A co są w do dupy? Nie, czegoś takiego nie widziałem, ale to są moby, które się respią w tych dużych wieżach, gdzie są skrzynki na górze.
No ale potrzebuję znaleźć jakiegoś Brutal Towera, no. To chyba ta tam chyba merchant będzie. Chyba, nie wiem, kurwa, jak to działa. Ale to musimy ten biom znaleźć, no.
O, co to? Czerwona woda. Ty, chyba to mam. No chyba to mamy. Te, takie budynki pierwszy raz widzę na oczy.
No?
No to, no, <laughs> no, no tepuj.
To to?
To to Brutal Tower?
Nie wiem. Musisz tu tepnąć, bo się tak wolno świat ładuje.
Czekaj, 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 no.
No to to, house... A nie, to boss. No to na pewno to.
Na pewno? <laughs> Dobra, czekaj, no. Ten biom niby, dobra. Tylko ta tower to musimy znaleźć.
I co, chodzimy dołem? Czy na montach?
Czekaj, bo nie mam monta. Nie no, monta, musimy wieżę znaleźć jakiś Brutal Tower.
Dobra, latajmy obok siebie, co?
Tak, czekaj, no monta nie mam. To za dźwięk jakiś dziwny.
Rembora, leci na mnie.
O kurwa, wal go. E, na hita padł.
Może tu ta, to ta wieża, czy nie?
To wygląda jak Ultimate Battle Tower.
<laughs> No, no nie. Ale się zlękłem. Wiedziałem, że coś, wiedziałem, że coś się stanie.
Masz? Tak, akceptuj.
No nie, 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 na bazie jestem, chłopie.
Jak to jak na bazie?
Ćwierć sekundy wypiłem potiona Ricola.
<laughs> Czemu kurwa?
Bo dostałem z pióru na łeb.
A, no bo latałeś przy tym. <laughs> Nie no. Dobra, to, a zaznaczyłeś na mapie? Wiesz, gdzie to było? Spojrzałeś?
Nie, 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 nie. Ale to jest takie w chuj ogromne, w chuj jest ogromne. To jest cały budynek, chłopie. My tego nie zrobimy dzisiaj.
To jutro będzie bosik. Gdzieś tu słyszałem chyba to, nie? Jakiś piorun.
A numbness feeling overcomes you, as if you
O!
Ta, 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 piorun to był we mnie.
are being watched.
O kurwa, nie, we mnie też, no, piorun.
To close.
Czekaj, trochę się zbliżam. O, widzę, widzę, to to?
Nie, nie. Dobra, bierzemy poty na tego? Health boosta.
Nie, no jebać, to na bossa zostawiaj.
To jest wipe. To, to jest, to jest wipe.
Ta, <laughs> na dole jest, na dole jest niby tepek, nie? Dobra, tutaj. Idę przodem.
No, idź, idź.
Pa, jest hopper jakiś kurwa tu. Lightning Storm Arrow i Protector Arrow w środku. Pułapka była. Nie wiem. Będą pułapki jakieś jebane stop. Kurwa! O! O! Kurwa! Jo! Kurwa, cień, cień, cień!
Tepuj, tepuj do bazy. O, dobra,
Nie, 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 nie! To ja się biję przypadkowo. Nie tepaj. O kurwa, troll, troll.
Ja już, ja już instant, instant wodę.
<laughs> No, no, no. Spawnery trzeba rozdupcyć chyba. Pomóż! Wyskakuj, spawnery niszcz. Szybko, szybko, szybko.
Gdzie to, gdzie one są spawnery?
Niszczyłem dwa, no to u góry na takich filarach.
Dobra, rozstałem crate'a, uważaj.
A bijemy! O, trzeba biblioteka jakaś. Assassinate, Grave Scrolle, czarne książki. New World Chapter pięć, Red Book.
New World, chapter pięć, nie wiem, ty słyszysz te dźwięki?
Nie, muzyka mam odpaloną, <laughs> to się nie...
Klatka schodowa.
O, o, to w dół, w dół, w dół. Dobry gear mamy.
Lajcik w chuj.
O kurwa, co to?
O kurwa, nie wiem, ale już lepsze moby są, widzę.
Czyli tutaj końce zdobywamy, potem szukamy merchanta.
No dobra.
Can be found. To nie wiem, czy to w jakiejś skrzynce?
To... Czekaj, my teraz okrążamy tak jak wcześniej te wieże.
Czy to w jakiejś skrzynce będzie, czy na tych półkach na przykład?
Teraz ci mówię. Takie wielkie. Kurwy. O kurwa.
Trite! Level dwa!
To tu, o kurwa, zajęło mi chyba. A nie, to troll przez ścianę, czy nie? Czy to on?
Nie wiem, nie wiem.
Spinning mam. Boss.
A to, to nie jest arena? To nie wygląda jak boss?
Ty, może? Ty, to on? Bo, mam go chyba. Arachano! To jest on. Nie, to jakiś inny. Kurwa, kurwa.
Dobra, ja, ja wypiłem.
To jest matka, matka roju. O kurwa, kurwa.
Wszystko przez...
Bi, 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 bi. A ten, to zwykły mob jest? Czy to boss? Nie, to, nie, to boss, to boss.
Zwykły mob.
Pada H P na tritę. O, pat, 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 coiny. Idzie, idzie.
Idzie drugi trite.
Dawaj, dawaj na niego. I złapał mnie, złapał mnie w, w pajęczynę chyba.
To tak wygląda.
Kurwa, bo za sto trzydzieści zajebałem hita.
Dobra. Nie, Battle... Burning Shield. Crystal Shardy, Ancient Coinsy, to to?
Ta, ta, ta. Brutal fragmenty też. Czy chyba, chyba tak? Nie. Brutal coinsy. Nie ancient.
Co dają Ancient Coinsy?
Ale br brutal fragmenty poleciały. Takie małe czarne.
Coin Pile. A to tyle?
Mam cztery brutal fragmenty. Na coina potrzeba osiem. To nie wiem, ile coinów potrzebujemy. Dawaj, dawaj.
Da.
O kurwa, ja pierdolę, ty!
O kur...
To był koniec, kurwa. No dawaj, idziemy.
Ej, coś mnie bije od góry, młody, coś...
No może te duchy? Ech, kurwa! Prawie do kwasu broń rzuciłem, bo mi wyjechał.
Co teraz robicie?
O, o kurwa, co to?
Ja co, smok?
No chyba tylko on został. A ma, możesz wystrzelać te zjawy? To są spawnery u góry tych zjaw.
Ta.
Tutaj żyje, żyje smok.
Nie wiem.
Kurwa, ja w pajęczyny wpadłem akurat.
Ja zabijam zjawy. O kur...
Leży, leży, leży. Brutal coiny.
Aha.
No, zwykły smok, czterdzieści dwie łuski.
No nie wiem, ja nic nie widzę.
Jest trzy.
Tylko możemy.
To tyle?
Lak.
Co tam, starczy jeden coin?
Nie wiem.
I trzeba było kurwa... No jest, jest kurwa przejść.
Dzięki, S P.
Ja ale to moby są.
A co, u góry?
No tak, u góry no. Ta, za tym trzeba się przekopać.
Ta, kopię się. A, no to też mam lawę. Chyba.
Ta, skakuj do lawy. Masz na rezista, nie? Nie masz rezista na lawę?
Jakim ch... A, ja nie mam ringa. Czytam. Dobra.
A tu, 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 dobra, mam.
Lawą rozglądnij się prawo, lewo? Co to zmienia?
Jebany kobalt mi broń wyrzucał.
Ja tu kurwa nic nie widzę do chuja.
Woda, woda. Co kurwa, co to? To jakiś pod do hodownie. Pa.
Gdzie tu kurwa? O, tu.
Pa, dawaj na dół, tu nic nie ma. Inne schody trzeba znaleźć. O kurwa. Pa to!
Co?
Tu.
Bez to na range'u, no. Masz range'a to bita. A, dwa hity. To za gówno.
No, nie wiem. Ja bym tego tak nie raszował generalnie. Throbbing damage bonus, probable.
Ty. Gdzie teraz? Gdzie się da?
Mam coś.
Masz?
To, ale tu jest jakiś p***any mob. To nie jest Slender!
No to jest lab. No i to.
Co to jest za... Co to jest za mob?
Co? Poka.
To podejdź, ale nie otwieraj drzwi, bo to wyskoczy.
Umarł? Uderzyłem go.
Nie wiem.
Ale zniknął chyba, nie umarł.
O, to jakiś ender zmutowany. No nie wiem, zamknięte drzwi są.
O, o, tu nie byłem, tu nie byłem.
Ja też tu nie byłem.
Tak? No to, to... Czekaj tam. Może nie pobiegam tam dalej. O, co to? The piper wo workings surrendering the elevator shaft must be turned off before commence coś tam, cleaning procedure.
A, to to samo.
Location. Above eleva elevator entrance. Nie wiem, co to znaczy. Może trzeba wyłączyć serio jakiś ten, bajki, no.
Znaczy ja się tu w... No już widzę, że tam jest tysiąc buffów mają te moby.
Idę, idę, idę. Gdzie to były drzwi niby? A tutaj? Nie zobaczyłem ich. To nie bij?
No. No sporo ich generalnie.
To jest to, to jest to, no. To kurwa, nie podchodź tak.
A i tu jest jakiś fioletowy mobek.
O kurwa, broni wjechał! Kurwa! Zabij go, zabij go szybko. Trzecia mam...
Kogo?
Kurwa, na dole jest nunchako moje. Ja ale mi rzuca, kurwa, wyje się, wyje się, wyje się. Nie bij, nie bij, nie bij, nie bij!
O kurwa.
Umarłem, umarłem, kurwa!
Uciekaj, no uciekaj!
Czekaj, no, kurwa! Ja pierdolę, czekaj! Zabij te moby, szybko! Podnieś moje nunchako i armor.
Nie mam jak, nie mam jak, wyjdę się też od niego. Dobra, zabiłem go.
Nie, nie pierdol.
Dobra.
Podnoś, podnoś! I dziewięćdziesiąt chuj z tym levelem, jak u niech on zyska. O nie, bo jak się robi... Kurwa, dobra, potionem w sumie. Potrzebuję cztery levele chyba, no. Bo na siebie nic nie widać. Ty podnieś moje ten, trinkety też, kurwa. Póki je, je możesz.
Podniosę większość.
Kurwa, no.
Dobra, mam, mam, mam chyba.
Nunchako?
W sumie tyle, ale sraka. Dobra, czekaj.
Panikowałem, mogłem po prostu cofnąć lusterkę na przykład, jak umierałem, ale no. Myślałem, że przeżyję dłużej. Z tym totemem i z tym, z tymi sercami.
I co, aku masz przeszukać? Ja tu wypierdalam jakiś syf.
Dobra, walę quita chyba. Jutro sobie zrobię nowe buty.
Kurwa, ja, ja bym sobie tam jeszcze...
Dobra, to do jutra, elo.